Ok, zaczynamy. Witam wszystkich. Dzisiaj taka nowość. Postanowiłem zrobić troszkę inaczej i po prostu się pokazać. To mam nadzieję, że będzie może lepszy odbiór nawet tego wszystkiego. Dobra, no to co? To, co chciałbym dzisiaj przerobić z Wami, no to są teksty w GamePixelEngine. Teksty, które są przydatne po to, żeby na przykład, no wiadomo, pokazać na ekranie, nie wiem, stan gry albo życie, znaczy może nie życie, tylko stan gracza, tak, jakieś tam punkty życia albo punkty w grze, co nie? No i zaczniemy od tego przykładu, który miałem wczoraj, takiego zupełnie pustego, czyli przykładu, w którym nie ma żadnego, nic wyświetlone, jest tylko jeden piksel pojedynczy, o taki. No ja już te teksty, akurat tutaj to nie będziemy poznawać razem, bo ja już je wcześniej obejrzałem, dlatego że przede wszystkim sobie pomyślałem, że zrobię miniaturkę wcześniej, a po drugie potrzebne mi to było do czegoś, więc z tego też powodu pomyślałem, że po prostu je tutaj nagram po to, że może komuś też się do czegoś przyda. Dobra, więc będziemy używać funkcji drawString. DrawString po prostu funkcja, która pobiera x, y, tekst, kolor tekstu, no i potem jeszcze tam są dodatkowe parametry takie, znaczy jeden parametr jak skala. No dobra, no to będziemy używać drawString, no i ten visual jest na tyle sprytny, że jak ja sobie teraz w tym swoim programie napiszę drawString, to on mi te parametry poda, więc po prostu je wypiszemy. Kasujemy ten piksel, który był, i robimy po prostu drawString, ok. No i w drawString robimy sobie co? XY, tak? To jest ta druga wersja bez wektora z tej biblioteki. Więc to będzie powiedzmy 0, 0. Zobaczymy sobie, gdzie jest 0, 0 w końcu. String, no to będzie, napiszemy sobie na przykład punkty, dobra. I będzie color white, czyli tutaj zostawimy sobie standardowo OLC white. No i skala, powiedzmy, że na razie w skali 1. No to zobaczmy, czy to się faktycznie tak stanie. Jeżeli ja tak zrobię, czy się napisze tekst. Mam coraz bardziej wrażenie, że ta biblioteka, ona posiada w sobie te rzeczy, których brakuje normalnie w standardzie języka. <laughs> Widzicie, po prostu mamy napisane punkty, jest napisane ładną czcionką, nie ma tutaj potrzeby. Jeszcze się przywitam na czacie.
Nie ma tutaj potrzeby ładowania czcionek, TTF, kopiowania i tak dalej. To wszystko jest po prostu wewnątrz tutaj tego pliku .h. No i to jest tak naprawdę piękne w tym, no bo no nie musimy się tym za dużo martwić, co nie? Więc ogólnie ten. Dobra. To teraz co my byśmy chcieli jeszcze z tymi tekstami zrobić? Więc ja myślę, że spróbujmy sobie na przykład tymi tekstami poruszyć jakoś ładnie. Czyli zrobimy sobie, znaczy poruszyć i powiedzmy te takie najbardziej przydatne rzeczy, czyli powiedzmy, że mamy jakąś zmienną, powiedzmy niech ta zmienna nazywa się punkty, czyli ja sobie ją tutaj stworzę, a na razie nie piszemy żadnej gry ani nic, to niech to będzie tu, int punkty i powiedzmy, że to będzie 300, nie? Ok. No i chcielibyśmy te punkty tu wyświetlić. No to najprościej będzie, ponieważ to są stringi, to zrobić w ten sposób. String, punkty, oczywiście std, dobra, i dodajemy do tego std, jest taka funkcja toString, sprytna funkcja biblioteki standardowej, gdzie podajemy po prostu zmienną i ta zmienna zostanie nam zamieniona na typ string. I jak sobie w ten sposób zrobimy, to to dodawanie pozwoli nam uzyskać łańcuch znaków, który ten liczbę punktów zawiera. Dobra. Zobaczymy, czy jest OK. Jest, czyli mamy 300. No to teraz jeszcze zróbmy sobie, że na przykład będziemy te punkty dodawać, czyli tu zrobimy sobie z tego zmienną statyczną i zrobimy punkty plus plus. Powiedzmy, że bardzo szybko te punkty będą lecieć, no ale dobra. W ten sposób zobaczymy, jak biblioteka ładnie radzi sobie z wpisywaniem tekstów. Dobra. No i mamy, nie? Rosną nam punkty. Myślę, że fajnie to wygląda i że tak naprawdę z użyciem tej biblioteki możemy naprawdę bardzo szybko zrobić jakąś prostą gierkę, w której teksty się dynamicznie zmieniają. No to ja jeszcze zrobię tak, żeby to jakiś miało sens, to zwiększmy sobie trochę ten rozmiar ekranu. Wtedy oczywiście automatycznie rozmiar tekstu się zmniejszy, dlatego że tutaj teksty w tym olcPixelGameEngine, one są pisane czcionką standardowo o wielkości, to jest chyba 8 na 8, w każdym razie tutaj nie zmieniamy czcionki. Ja nie zmieniałem wielkości czcionki. Dobra, więc tu w tej chwili jest coś takiego. A swoją drogą, czemu 0, 0 jest w tym miejscu, to jest zagadka. Czekajcie, to był początek ekranu, sprawdźmy. Jeszcze raz odpalam.
Dobra, czyli tu jest 0, 0. No, tak jak mówiłem, aha, już wiem. To dlatego, że ja mam duże ustawione te piksele, były 4 na 4, zróbmy sobie 3 na 3. Swoją drogą lubię to w tej bibliotece, że tu się podaje wielkość piksli, bo to powoduje, że można taki trochę klimat retro złapać związany z tymi programami. Dobra, no i mamy elegancko. No i teraz mogę te czcionki na przykład zwiększyć razy powiedzmy 3. Wtedy będzie ona skalowana do góry. W dół się skalować chyba nie da, szczególnie, że tu się inta podaje, więc to jest po prostu... O właśnie, no mamy teraz trójkę, co nie? 3 razy większą tą czcionkę. Dobra. I teraz jeszcze mogę na przykład zrobić sobie coś takiego, że zrobię float xy. No i będziemy mieć ten tekst, spróbuję, żeby on latał po ekranie, czyli niech x, dobra, static. A ja to po prostu programuję obiektowo, a próbuję tu jakieś zmienne statyczne. Zróbmy sobie tutaj float x, float y. Na początku to x, y będzie równe, x równe powiedzmy pół, y równe pół, czyli będziemy na zmiennych tych zmiennoprzecinkowych od 0 do 1, potem sobie będziemy skalować i tekst będziemy rysować w pozycji nie 0, 0, tylko x razy w, y razy h, czyli szerokość, wysokość. No i teraz jeżeli początkowo x, y było pół, to będziemy teraz, powiedzmy, że ja sobie tutaj to jeszcze inaczej zrobimy. Tutaj sobie zrobimy float x0, y0, czyli początkową pozycję równe pół. Ok, tak żeby było wiadomo, gdzie one na początku są, a będziemy dodawać po prostu jakiegoś sinusa. Y równa się y plus sinus y0 plus sinus i tu będzie czas razy 0,4 i to dobra, minus 1 do 1, czyli trzeba będzie zrobić razy pół. I to samo zrobimy po x, tylko że zmienimy troszkę tutaj na przykład to, zmienimy troszkę częstotliwość i dodamy troszkę, zmienimy trochę w fazie. I teraz ten tekst powinien latać po ekranie, co nie? Czyli będziemy mieć, o, a i tutaj y0 powinno być, dobra. No i już. Myślę, że teraz powinno być ok. Sprawdźmy. Będę wdzięczny za wiadomość na czacie, czy to się da w ogóle oglądać, ponieważ YouTube mi tu zwraca uwagę, że nie jest zbyt płynna transmisja. Dobra, zmniejszamy amplitudę, ale zwiększymy sobie częstotliwość, tak żeby... Ok. Dobra, patrzymy teraz.
O, no i mamy punkty, nie? Czyli latają sobie takie, a wiecie co, myślę, że zmienimy o na floppy. <laughs> Dobra, będzie sobie latało po ekranie z punktami. Da, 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 da. Dobra. No i się tak można bawić, a spróbujmy zrobić to w ten sposób, że teraz będziemy tego stringa ileś tam razy robić z różnymi parametrami. Czyli to będzie tak, że weźmiemy sobie jakąś pętlę for, czyli zrobimy tych tekstów bardzo dużo. 0 i mniejsze niż i równe 0, i mniejsze niż 10, i plus plus, a co się będziemy ograniczać? Zrobimy 50. I teraz patrzcie, x, y będzie tyle równe, ale tutaj będziemy robić z liczb losowych zawsze z tego samego ziarna, czyli tu możemy sobie zrobić jakieś kilka liczb, powiedzmy float r1 równe rand przez float rand. Ja chcę teraz zrobić coś takiego, żeby tych tekstów było na ekranie kilka. Ok, i jeszcze zrobimy sobie o R1, R2, R3. Dobra. No i teraz mamy jakieś trzy liczby losowe i te liczby wykorzystamy, czyli tutaj zrobimy 3.4 dodać 1, czyli R1. Dobra, dodać R2 razy 2. Dobra, tu zrobimy sobie 4.42 minus R2 i tu dodać 1 R3 i to przemnożymy jeszcze, ok, plus 0.4 razy R2 i to samo zrobimy tutaj razy R3. O tak, dobra. I w ten sposób będziemy mieć 50 tekstów, które w różny sposób będą się poruszać po ekranie. Zaraz sprawdzimy. O, ta, da, da, ta, ta. No i ładnie to wygląda, tylko nie wiem, czemu wszystkie poruszają się tak bardziej jakby w prawo. A, okej, bo one mają oczywiście jakąś wielkość, więc dobra, to zrobimy tak, że zamiast te punkty i z tymi liczbami, to po prostu zrobimy sobie pojedynczą jakąś literkę. Ok, i ta literka powinna być, dobra. Też zrobimy sobie losowo float, nie float, tylko int a równa się 255 razy r3. Dobra. I ten string to będzie literka, która będzie z tego a, czyli to będzie char od a. Dobrze, zadziała to, nie zadziała? A nie, bo to musi być char gwiazdka, bo to jest ok, już widzę.
Teraz sprawdzimy, to może wystarczy. A już teraz strzelam, bo chcę to na szybko zrobić. Nie, char A też nie da rady, tu musimy zrobić inaczej. Char gwiazdka, oj. Char gwiazdka C równa się, aha. Tu, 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 tu. Jak zamienić A to i tu A? Było coś takiego? Chyba tak. I tu. A. Jak to zrobić? Aha. Ale głupoty wymyślam teraz straszne i to jeszcze na żywo. Ja próbuję szybko zamienić inta na łańcuch znaku. Jak to nie zadziała, to zrobię sprintf-em po prostu. Najprościej jak się da. Ale dobra, może zadziała. Działa, nie działa? No nie działa, bo przecież ja tutaj oczywiście zrzutowałem inta na gwiazdka C. Dobra, to wycinamy, to tego nie będzie. Będzie albo nie będzie. Dobra, powiesiłem sobie system w ogóle, co ja, tak to jest, jak się głupoty wymyśla. Dobra, wiecie co, zrobimy to najbardziej normalnie jak można. Ja znam na to sposób, tylko nie chciałem uniknąć, ale dobra. Jak ktoś ma lepszy sposób, jak zamienić inta na chara, char gwiazdka, tak żeby to ten, to poproszę. A ja sobie zrobię taki prosty work buff, który ma dwa elementy. O, w ten sposób. Dobra. O, zrobimy go sobie tu, żeby nie zakładać za każdym razem. Aha. Jeszcze raz, o tutaj. I tu zrobimy sprint F, czyli do tego work buff. OK. Wrzucimy sobie procent %d i tu będzie po prostu ta literka A. O, i w ten sposób ten work buff możemy wrzucić jako łańcuch znaków. Nie wiem, chyba nawet nie musimy konwertować, on się sam skonwertuje, zaraz sprawdzimy. Dobra, i teraz te teksty będą już w porządku. Dobra. O, tu, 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 sprintf, unsafe, the precision, no warnings. Ok, to są tylko. Aha. Aha, sprintf safe musimy użyć. O, w ten sposób. No można jeszcze użyć strumieni, prawda, z C++, ale to już też kolejny sposób, który nie jest jakiś super. Dobra.
O, ale kompletnie nie mogę sobie z tym poradzić, co tutaj się dzieje. Dobra, to nie workbuff, tylko tu zrobimy std string. Dobra, a może string mi po prostu skonwertuje. Ja ze stringami na co dzień nie pracuję, więc jeśli podam mu inta jako parametr, to ciekawe czy. Dobra. Taka rzecz, no nie mogę. Czekajcie, jak to zrobić sprytnie. Int a255r3. Tu, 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 tu. To zróbmy w takim razie po prostu string a i już. Kombinuję. Nie string a, tylko to string. Przecież ja to przed chwilą robiłem. O jest, dobra. Zakombinowałem, a wystarczyło zrobić tak. Patrzcie. Dobra. Tu, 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 tu. Teraz będzie ładnie, będą literki latać. No pewnie, że latają. O. No tak, tylko bo ja chciałem znaki. No jest. Dobra, no ale mamy liczby, które sobie latają po ekranie. Tak, mamy ich bardzo dużo. Teraz latają trochę zbyt szybko, jak na mój gust, więc ja troszeczkę sobie to przytnę. Zrobimy w ten sposób. Jeszcze możemy tu zrobić, że to jest R5 razy 5, nie R5, tylko R3 razy 5, a czyli będą różnej wielkości, tylko trzeba to sobie zrzutować na inta. Dobra. I jeszcze do tego dodać 1, żeby nie było 0. W porządku. To coś takiego. Możemy sobie jeszcze kolor zmienić. No już kolorów to może nie będziemy. A, dobra. String o danym kolorze. No to jest ciekawy pomysł. Kolor. Dobra. Aha, gdzie tu ustawić kolor? Set color. O, jak tu? Aha, bo ja ten kolor ustawiam, już widzę. Tutaj OLC white. Czyli to będzie. Aha. Kolor. Jak to było? Muszę spojrzeć do poprzednich projektów, tam gdzie mieliśmy plazmę, tam ustawialiśmy kolory i robiliśmy to przez olcPixelRGB po prostu. Ciekawe, czy tak się da zrobić. OLC Pixel 255, czyli tu będzie R1 razy 255, R2 razy 255 i R3 razy 255. Dobra. Chyba tak, chyba ten piksel się podaje.
Nie, jakoś inaczej trzeba ten kolor podać. Chyba będziemy musieli zajrzeć do tej dokumentacji biblioteki. Dobra, żeby zmienić kolor tekstu, nie? To niby taka prosta rzecz. olcPixelGameEngine. Przypominam, tu mamy bibliotekę. Tu mamy wiki. Dobra, i tu sobie szukamy kolorów. Kolor OLC Pixel. No jest reprezentacja koloru. Pixel RGB. Dobra, to teraz nie rozumiem, co mi się tutaj nie chce skompilować. Jeszcze raz. Czyli dobrze wymyśliłem, że OLC Pixel i to powinno nam dać kolor. Sprawdzimy teraz. Drawstring nie jest składową. A, okej, no tak. Nie wiem, czemu tu mi się to zaplątało. No to taka drobnostka, nie? Dobra. Teraz będziemy mieli trochę więcej tych tekstów na ekranie. Uuu, no ładnie to wygląda, nie? No i teraz jeszcze jak sobie to przesuniemy, powiedzmy to x0 na 0, 35, 35 i zrobimy tych napisów 150, to myślę, że teraz będzie już w ogóle fajnie. O, będziemy mieć bardzo dużo fajnych tekstów. Nie ma literek, to zawalczymy z tymi literkami. Ja może jeszcze bym powalczył chwilę. No. Trzeba sobie z tym poradzić. No w każdym razie, o, teksty są. Jest ich sporo. No ja zrobię sobie jeszcze taki stres test. Tylko jeszcze zmęczyłbym jednak ten tekst, bo mi się wydaje, że tutaj warto to zrobić. Char c jest równe, czyli najpierw robimy sobie znak z tego, czyli to będzie char od a, co nie? Czyli robimy sobie znaczek z tej cyferki a. Teraz ten char c będziemy robić printf workbuff, albo jeszcze inaczej, jak mamy tak, to string i spróbujemy c po prostu wrzucić i z tego stringa zrobić. Bo teraz zamieniliśmy sobie znaczek na znak. Dobra. No tak, tylko u nas to dalej będzie. Aha. A. To ja tak szybciutko. Czekajcie, jak to zrobić. Tu, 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 Ja bym chciał po prostu losować znaki. O, no to trzeba tak będzie zrobić. Print f, aha, s, procent s, c do workbuff. No i teraz tu będziemy przesyłać o literkę A. Znaczy nie literkę, tylko i tu będzie work buff. Ok. Nie to string, tylko po prostu string. Std string work buff. O, i teraz powinien nam skonwertować, a z tego numeru zrobi nam chara, czyli znaczek. No i mamy to, czyli mamy znaczki tak jak chcieliśmy. Dobra, udało się. Uff, <laughs> uratowany, nie? No ale wiecie, jeszcze tu tak mam wrażenie, że to idzie w internet, to już w ogóle jest. Nie mówię, że jakoś się tam denerwuję, ale <laughs> dobra, i zróbmy tego 1450, tu sobie przemnożymy razy 10, żeby było jeszcze ładniej. I co ja jeszcze mogę z tym zrobić? Mogę jeszcze zwiększyć jakoś tą wariację tutaj, to zróbmy razy 2, tutaj razy 3, a te randy niech one będą plus minus, bo mi się wydaje, że tu jest jeszcze kłopot. Będzie minus pół. O, i w ten sposób będziemy mieć liczby losowe, które są od minus 1 do 1, a tą trzecią sobie zrobimy od 0 do 1. Dobra, no i już, i na tym kończymy. Czyli będziemy mieć teraz ileś tam tekstów latających po ekranie, kolorowych. Dużo tych tekstów, bo 1400. No ale ekstra działa to, nie? Mamy teksty, które sobie latają po ekranie. Dobra, no taka ciekawostka. No oczywiście my będziemy później tych tekstów używać do różnych innych rzeczy pewnie, albo wy będziecie używać, to już w zależności kto co potrzebuje. W każdym razie zrobiła nam się z tego niezła mozaika, więc myślę, że na tym zakończymy. No to co? To na koniec napiszemy coś takiego, żeby było na ten, tak myślę, na jakąś miniaturkę, czyli napiszemy, oj, napiszemy sobie na tym naszym ekranie 0, 0, tu zrobimy sobie OLC Pixel Game Engine i to napiszemy sobie w kolorze białym OLC White i napiszemy sobie to na przykład o 7 razy większe niż standardowa czcionka, a tu zrobimy sobie ekran wielkości 600 na 200 i zobaczymy, jak to wygląda. Tak, żeby na samym środku tego pojawił się ten napis. No, jakąś taką kompozycję spróbujemy z tego zrobić. Dobra, jest. Tylko za duże to OLC Pixel Engine, czyli my sobie zrobimy OLC Pixel Game Engine, ale razy powiedzmy 5.
W 0,0 i jeszcze do tego tych napisów zrobimy mniej, tych literek, bo to jednak wygląda za bardzo namieszane. Dobra. Dzień dobry, witam, witam. Bardzo się cieszę, że ktoś tu zagląda. O, jeszcze za duże i damy to gdzieś tak na 0,5 razy H, żeby było w połowie, czyli tutaj zrobimy sobie czwóreczkę, no i będzie miniaturka i na tym na dzisiaj zakończymy, żeby ten odcinek też nie był za długi, bo to potem oglądać to wszystko to też jest jednak za długo. Dobra, OLC GamePixelEngine. Dobra, no to co, to kończymy. Myślę, że tutaj sobie zrobimy z tego miniaturkę, taką o, coś takiego i to puścimy na kanał. No to pozdrawiam wszystkich, dziękuję za odwiedzanie. No fajnie, że komuś się chce. No a poznamy sobie bibliotekę i mam nadzieję coś fajnego z nią zrobimy tak docelowo. Nie? Dobra, to jakiś fajny projekt, ale tutaj to proszę o jakieś pomysły, co byłoby najfajniejsze do napisania w Pixel Game Engine, jak już ją poznamy, no bo jeszcze zostało nam kilka rzeczy, jakieś kolizje, myślę, że zrobimy sprite'ów, może coś ze sprite'ami jeszcze, troszkę zabawy z, nie wiem, czy tam są jakieś rzeczy związane z muzyką, z dźwiękiem, podejrzewam, że nie, ale też to muszę obejrzeć, bo jeszcze sam tej biblioteki dobrze nie znam. To co, pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia.